Agata Smalcerz, witam Państwa bardzo serdecznie i zapraszam na nasz nowy program Poradnik od A do Z. Tematem dzisiejszego odcinka będą nasze stopy, które są bardzo ważnym elementem naszego ciała. A o tym, jak dbać o stopy, w jaki sposób i jakie są najczęstsze problemy ze stopami, opowie specjalista podolog Teresa Agnieszka Klimczak. Jakie problemy ze stopami wynikają z noszenia złego obuwia?
Drodzy Państwo, tych problemów jest mnóstwo. Ja Państwu nakreślę tylko kilka z nich, najczęstszych. Jest to valgus, czyli hallux valgus. Są to rozpadliny piętowe, mogą to również być palce młotkowate, młoteczkowate czy palce szponiaste. Dlaczego tak się dzieje? Dlatego, że nosimy nieodpowiednie obuwie. Wydaje nam się, że każdy but jest dla nas dobry. Niestety nie. To nie but dostosowuje się do stopy, to nasza stopa dostosowuje się do obuwia. I teraz co się dzieje? Jeżeli mamy je zbyt płaskie, to wtedy jakby ciężar naszego ciała nie jest równomiernie rozkładany. Bardziej obciążony jest tyłostopie, czyli pięty, i dlatego powstają rozpadliny piętowe, bóle pięty, ostrogi piętowe, a mniej, że tak powiem, ciężaru ciała spoczywa na przodostopiu. A nasza stopa jest tak skonstruowana, zbudowana, że ten przedział rozkładu ciężaru ciała powinien być mniej więcej podobny. W jakich procentach? No, wyobraźmy sobie, jeżeli mamy obcas około 5 cm, tak, bucika, to mniej więcej ten rozkład jest prawidłowy, czyli około ponad 40% na przodostopie, ponad 50% na tyłostopie. Natomiast jeżeli już mamy powyżej 5 cm, nasze szpileczki, koturny 7, 8, nawet i wyżej, to drogie panie, niestety, ale na tyłostopiu jest obciążenia tylko 1%, a na przodostopiu aż 99%. Dlatego stąd też są różnego rodzaju deformacje kostne. Nasze stopy cierpią i to niesamowicie.
Z jakimi problemami najczęściej zgłaszają się pacjenci?
Najczęstsze problemy w gabinecie podologicznym są to wrastające paznokcie, wkręcające się paznokcie, I na chwilę obecną mam wrażenie, że jest to podyktowane pandemią i jakby obniżeniem immunologii brodawki wirusowe.
Jak dbać o stopy i w jaki sposób?
Drodzy Państwo, jeżeli chodzi o dbanie o stopy, zalecam prosty sposób. Nie przesadzać. Nie przesadzać z tarkowaniem, nie przesadzać z częstymi wizytami, czy w gabinecie kosmetycznym na pedikirze, czy w gabinecie podologicznym. Ma to wszystko się odbywać w czasie określonym w związku z problemami, które będą nas dotyczyły. Polecam wygodne, sprawdzone obuwie, jeżeli nie będziecie wiedzieli jakie. Można się poradzić. Będzie mi bardzo miło, jeżeli będę mogła doradzić. Bardzo prosiłabym o zwracanie uwagi na to, jakie preparaty stosujemy. Nie chciałabym, żeby to zawsze było podyktowane tym, co jest ogólnie na topie. Chciałabym, żeby Państwo wybierali produkty, które będą miały naprawdę dobre składy i które będą odpowiednie dla Waszych skór.
Czy dzieci również są pacjentami podologa?
Muszę powiedzieć, że coraz więcej dzieciaczków do nas przychodzi. Natomiast jest mi przykro, bo przychodzą one właśnie z wirusem brodawki. Natomiast przy okazji patrzenia holistycznie na całą stopę i zajmowania się leczeniem zmian, patrzymy również na to, czy w jakim wieku jest dziecko, jak wygląda stopa, czy jest dobrze wykształcona, czy też nie. I powiem szczerze, drodzy Państwo, że posiadamy również współpracę z fizjoterapeutą dziecięcym, do którego odsyłamy takie dzieciaczki i z którym wspólnie prowadzimy terapię.
Jak widać, grupa najmłodszych pacjentów coraz częściej odwiedza wraz z rodzicami gabinety podologiczne, szukając specjalistycznej porady i pomocy z problemami w obrębie stóp maluszków. A jakie najczęściej problemy ze stopami mają dzieci i jak prawidłowo dbać o rozwój stóp, o to zapytamy fizjoterapeutkę Dorotę Huzar. Dlaczego stopy są ważne i jak ważne w perspektywie całego ciała?
Stopa odgrywa olbrzymie znaczenie, ale musimy pamiętać o jednej rzeczy, że aby stopa prawidłowo się ukształtowała, musi być ten okres przygotowawczy do całej pionizacji, bo stopa pełni funkcję podporową i lokomocyjną. Czyli tak naprawdę kształtowanie się struktury i później funkcji stabilizacyjnej i lokomocyjnej stopy zaczyna się w zasadzie już od okresu niemowlęctwa do czasu około 16 miesiąca życia, czyli do okresu, kiedy dziecko powinno zacząć chodzić.
Jakie problemy ze stopami mają dzieci?
Jeżeli pominiemy problemy wad wrodzonych, czyli na przykład końsko-szpotawości czy stóp piętowych, najczęściej dzieci przychodzą z problemami, czy rodzice przychodzą z dziećmi, skarżąc się, że dzieci mogą mieć koślawość stóp, płaskostopie, przywiedzenie przodostopia. To wygląda w ten sposób, że dzieci chodzą w rotacji wewnętrznej obu kończyn bądź jednej. Czasami przychodzą z koślawością kolan. Natomiast te wszystkie problemy tak naprawdę nie wynikają, one nie powstają w wieku 2, 3, 4 lat, tylko tak naprawdę w okresie niemowlęcym, bo wtedy się tworzy baza dla naszej postawy ciała, dla obciążenia prawidłowego stopy.
Jak dbać o prawidłowy rozwój stóp?
Łączyć ruch z przyjemnością, pożyteczne z przyjemnością, czyli po pierwsze niemowlakom dać możliwość aktywnego, własnego, spontanicznego ruchu, czyli nie tylko nosimy dzieci i kochamy je, kochajmy je mądrze, czyli pokazujmy im, że leżenie na brzuszku, na plecach może być przyjemnością, bo one z tego czerpią potem prawidłowe wzorce motoryczne potrzebne do prawidłowej pionizacji. Nie sadzajmy dzieci, nie wkładajmy w chodziki, bo to jest najgorsza droga albo najprostsza droga do tego, żeby właśnie wykształcić nieprawidłowe obciążenie stopy. Drugi to ruch, czyli w momencie, kiedy dzieci nam rosną, zapisujmy je na różne aktywności motoryczne. Zacznijmy od rowerka biegowego, od rowerka, od basenu, od, nie wiem, tańca, od piłki nożnej. Ruch jest podstawą, czyli budulcem naszego ciała, naszego napięcia mięśniowego, który w efekcie prowadzi do prawidłowego obciążenia również stopy.
Jak jesteśmy już przy temacie dziecięcych stópek, to ciekawi mnie bardzo, jakie buty powinny nosić małe dzieci. Czym się sugerować przy ich zakupie najbardziej i dlaczego dobre buty są drogie? Na te pytania odpowie nam pani Marta Fitek ze sklepu obuwniczego Butek. Jakie buty powinny nosić małe dzieci i dlaczego one są ważne?
Dzieci powinny nosić dobre buty, to oczywiste. Pierwszy krok jest najważniejszy. Buty powinny być nowe, lekkie, o szerokich przodach. Podeszwa nie może być zbyt twarda. Bardzo ważny jest rozmiar, nie powinny być ani za duże, ani za małe. Buty powinny dobrze trzymać kostkę, a zwłaszcza tył. Ważne, aby były zrobione z dobrej jakości materiałów. Dobrze dobrane buty to inwestycja w stopy naszych dzieci.
Dlaczego dobre buty są drogie?
Wybierając dobry but dla naszego dziecka, musimy przygotować się na większy wydatek. Producenci wysyłają swoje buty na badania jakościowe. Jeżeli przejdą one wszystkie testy, mogą pochwalić się znakiem zdrowej stopy, a my jesteśmy pewni, że kupiliśmy dobre buty dla naszego dziecka.
Jaki wpływ na postawę całego ciała mają buty?
Buty mają duży wpływ na postawę ciała dziecka. Jeżeli dopasujemy idealnie obuwie, unikniemy wizyty u ortopedy, jak i u rehabilitanta, a tym samym zaoszczędzimy czas i pieniądze.
Na zakończenie zapraszam Państwa na spotkanie z naszym jaworznickim szewcem Piotrem, który z butami czyni cuda, by były one wygodne i odpowiednie dla naszych stóp. Czy w dzisiejszych czasach opłaca się naprawiać buty? Z jakich powodów najczęściej są naprawiane?
Opłaca się naprawiać buty, ponieważ na pewno to jest tańszy koszt niż zakup nowego obuwia. Najczęstszymi naprawami są typu fleki, zelówki, klejenie, łatki, jakieś przeszycia, zapiętki, napiętki.
Jaki but jest lepszy dla stopy, nowy czy wychodzony, ale naprawiony?
Można powiedzieć, że nowy i używany, ponieważ nowy bucik jak się zakupi, to jeśli noga jest schorowana, no to z automatu ta noga cierpi. Ale używany, jeśli ktoś naprawi, to owszem, musi tam zapłacić za naprawę, ale ta noga już po prostu nie będzie tak typowo cierpiała jak przy tym nowym.
W tym odcinku to byłoby na tyle, jednak nie jest to koniec naszej serii. Serdecznie zapraszamy na kolejne odcinki z cyklu Poradnik od A do Z.